Laila, Alex! E, Chelsea? Jest źle. Brian porwał Katrinę. E, że co?
Co?
Że co zrobił? No po prostu porwał Katrinę. Autentycznie. E, jak to porwał Katrinę? Nie rozumiem, czemu miałby ją porywać? Nie mam pojęcia, ale zaczynam się bać. Wiesz, Chelsea, to jest trochę sprawa Katriny, że Brian ją porwał. Naprawdę nie chcę się w to mieszać. O, to jest twój przyjaciel! Brian, Brian ostatnio ma nie po kolei w głowie. Pewnie alkohol mu strzeli do głowy. Nie martw się, przejdzie mu. Słuchaj, mam wrażenie, że w całą sprawę jest zamieszana Bella, bo ona też chciała mnie porwać. Czekaj, zaraz, po co miałaby ci porywać? No właśnie, chcę się dowiedzieć. Proszę cię, pójdź tam ze mną.
Ej, może pójdę z wami.
No, przydałby się jakiś obrońca. James zaraz powinien iść.
Pewnie pójdzie do tej nory.
Dlatego moim zdaniem powinniśmy iść za nim. No właśnie do tego zmierzam. Zwycz- zazwyczaj chodzi tam po czwartej lekcji, a jest...
Czwarta lekcja.
No to czekamy na koniec przerwy. Idziemy. Czego ode mnie chcesz? Przecież sama przed chwilą zobaczyłaś. Mam nadzieję, że ci się podobało. Pieprz się! Ła. James, przestań! On tak. O, nareszcie przyszłaś, Lajlusiu. Odpierdol się od niej. Bo co mi zrobi taka trzynastolatka?
Zostaw moją siostrę, gnoju!
Jakie mocne słowa. Dobra, powiesz mi, o co chodzi, czy nie? Wiem, że chcecie mnie. O co chodzi? Ja ciebie nie chcę, tylko ktoś inny. Odwal się od Katriny. Bo co? Ciekawe, co ty mi możesz zrobić. Jezus, Katrina, nic ci nie jest? Czekaj, czekaj. Ktoś otworzył drzwi.
No dzień dobry, Lajlusiu.
Brian wie, to twoja sprawka.
Powiedzmy.
Powiedz mi, po co ten cały cyrk? Robisz to, bo się pokłóciliśmy?
Nie, bo ty wybrałaś Aleksa.
Brian, do cholery! Ile ja ci mówiłam, że ja cię kocham jak brata! Nie mogłabym cię pokochać tak na serio. Rozumiem, że ty do mnie coś czujesz, ale ja do ciebie w kompletnie nic.
No i właśnie za to zapłaciłaś.
K- kosztem innych?
No, bywa.
Słuchaj, zrobię... Zrobię ci czego chcesz, tylko proszę puść ich. Błagam, zrobię wszystko.
Laila, nie rób tego.
Masz być moja na zawsze. No widzę, że moja zemsta się powiodła.